W innym materiale omawiałem dodawanie zamówień publicznych do projektu. Link do tego filmu znajduje się w opisie. Przejdę teraz do kolejnego etapu pracy przy zamówieniach publicznych, a więc do kontraktów z wykonawcami. Kiedy już utworzyłeś zamówienie i przekazałeś je do instytucji zarządzającej czy pośredniczącej, możesz utworzyć kontrakt z wykonawcą zamówienia. W tym celu zaloguj się do systemu CST2021, a następnie wybierz aplikację Projekty. Upewnij się, że znajdujesz się w kontekście beneficjenta, korzystając z ikonki ludzika zlokalizowanej w prawym górnym rogu ekranu. Znajdujesz się na stronie Lista projektów. Jeżeli jest inaczej i przykładowo znajdujesz się na stronie głównej, wybierz Lista projektów z menu bocznego. Zlokalizuj interesujący Cię projekt. Aby mieć możliwość korzystania z funkcjonalności dotyczących zamówień publicznych w CST2021, niezbędne jest istnienie projektu o statusie umowa podpisana, umowa rozwiązana lub zakończony. W celu wyszukania projektu możesz użyć panelu filtrowania i sortowania. Moduł ten został szczegółowo opisany w materiale, do którego link znajduje się w opisie filmu. Po odnalezieniu projektu naciśnij symbol trzech kropek zlokalizowany po prawej stronie niebieskiej belki. Następnie z rozwijanej listy wybierz opcję Zamówienia publiczne. Znajdujesz się na stronie Zamówienia publiczne. W górnej części strony znajdują się podstawowe dane dotyczące projektu, w tym jego status i status wniosku o zmianę. Niżej widzisz właściwą część strony. W tym miejscu znajduje się lista zamówień publicznych, a więc w moim przypadku istniejące zamówienia publiczne. W celu rozpoczęcia tworzenia kontraktu przejdź do zakładki Kontrakty z wykonawcami zlokalizowanej w górnej części strony, a następnie wybierz funkcję Dodaj kontrakt. System wyświetli pusty szablon do wypełnienia, a na dole ekranu pojawią się przyciski Zapisz i Anuluj. Przejdę teraz do wypełnienia szablonu. Po pierwsze, numer kontraktu. Wpiszę tutaj przykładową wartość kontrakt 1-2024. Następnie wartość kontraktu, niech to będzie 250 tysięcy. Data podpisania. Mogę ją wpisać ręcznie w formacie rok, miesiąc, dzień lub skorzystać z funkcjonalności kalendarza. Na górze wybieram rok, następnie miesiąc i dzień. Kolejne pole to uwagi. Jest to pole opcjonalne. Ja wpiszę tutaj przykładowy tekst. Poniżej znajduje się sekcja załącznikowa. Wybiorę symbol trzech kropek zlokalizowany na niebieskiej belce, a następnie wybiorę opcję Dodaj załącznik.
Możesz wybrać załącznik dodany wcześniej do projektu, będący częścią dokumentacji, lub zmieniając zakładkę na dysk lokalny, możesz wybrać plik z Twojego komputera. Naciśnij na symbol spinacza lub na pole nazwa pliku, a następnie wskaż plik z Twojego dysku. W moim przypadku będzie to umowa z wykonawcą. Następnie nazywam załącznik, ja nazwę go po prostu umowa z wykonawcą. Kolejno, korzystając z opcji przełącznika, mogę zdecydować, czy chcę udostępnić ten załącznik realizatorom. Jeżeli pasek jest wyszarzony, plik ten nie zostanie udostępniony. Jeżeli na niego klikniemy, pasek przesunie się i zmieni kolor na niebieski, a plik po zapisaniu zostanie udostępniony. Ja rezygnuję z tej opcji. Ostatnie pole to wybór typu załącznika. Tutaj z rozwijanej listy wybieram opcję Kontrakt. Jest to przykładowy wybór, pamiętaj, że w Twoim projekcie może to być każdy inny rodzaj załącznika. Po uzupełnieniu danych naciskam przycisk Zapisz. Pamiętaj, że dodawanie załączników do kontraktu z wykonawcą nie jest obowiązkowe z punktu widzenia systemu. W praktyce zapewne wymagane będzie dodanie w tym miejscu potrzebnych dokumentów, jednak istnieje też taka możliwość, że żadnych dokumentów w tym miejscu nie będziesz dodawał, dlatego ta sekcja jest opcjonalna. Jak widzisz, załącznik został dodany, a ja mogę teraz zapisać informację o kontrakcie, tym samym kończąc proces wprowadzania go do systemu. Jeżeli dane zostały wprowadzone poprawnie, wówczas system mnie o tym poinformuje, a ja będę mógł zatwierdzić tę informację, klikając OK. Nowo utworzony kontrakt przyjmuje status w przygotowaniu, dopóki go nie prześlesz do instytucji lub nie usuniesz. Kontrakt możesz usunąć z widoku listy kontraktów po kliknięciu w symbol trzech kropek przy interesującym Cię kontrakcie. Znajdujesz się teraz w podglądzie kontraktu z wykonawcami. Segment w górnej części strony wskazuje dokładną ścieżkę, jaka prowadzi do tego miejsca. Myślę, że warto jednak w tym momencie szybko zaprezentować, jak możemy znaleźć się w tym miejscu raz jeszcze z listy projektów. Znajdując się na liście projektów, naciskamy na symbol trzech kropek przy naszym projekcie i wybieramy zamówienia publiczne. Następnie z listy zamówień wybieramy trzy kropki przy interesującym nas zamówieniu. Klikamy na opcję Podgląd zamówienia. W tym miejscu przechodzimy do zakładki Kontrakty z wykonawcami. Tutaj z menu symbolizowanego przez ikonę trzech kropek wybieramy opcję Podgląd kontraktu.
Po utworzeniu kontraktu możesz wprowadzić dane o wykonawcach, których ten kontrakt dotyczy. Do jednego kontraktu może być przypisanych wielu wykonawców. W tym celu przejdź do zakładki Wykonawcy kontraktu i wybierz funkcję Dodaj wykonawcę. Funkcja zlokalizowana jest z prawej strony w górnej części ekranu. System wyświetli okno z szablonem przeznaczonym do wprowadzenia informacji o nowym wykonawcy. Wypełnię teraz formularz. Nazwa wykonawcy to pole tekstowe, następnie kraj, tutaj wybieramy opcję z listy lub wpisujemy, następnie rodzaj identyfikatora, w moim przypadku to będzie NIP i numer identyfikatora. Wklejam tutaj numer. Po wprowadzeniu danych w celu ich zapisania wybierz funkcję Zapisz. System zweryfikuje, czy wprowadzone dane są zgodne z walidacjami systemowymi. W przypadku ich spełnienia aplikacja wyświetli komunikat o treści Dane zostały zapisane. Po tym komunikacie zostaniesz przeniesiony na listę wykonawców. Dane wykonawcy możesz edytować lub usunąć, korzystając z menu rozwijanego po kliknięciu w symbol trzech kropek zlokalizowany na niebieskiej belce przy nazwie interesującego Cię wykonawcy. Wrócę teraz do zakładki Szczegóły kontraktu, by zaprezentować jej pozostałe funkcje. Menu Realizacja projektu służy do nawigowania pomiędzy modułami wykorzystywanymi w pracy przy projekcie. My cały czas poruszamy się w obszarze zamówień publicznych, nie będziemy więc korzystać z tego menu. Interesujące nas funkcje znajdują się na liście dostępnej w menu Zarządzanie kontraktem. Rozwinę teraz tę listę. Trzy ostatnie pozycje dotyczą nawigowania po obszarze zamówień publicznych. Możesz więc z tego miejsca przejść do konkretnego zamówienia, w ramach którego dodałeś kontrakt z wykonawcą, do listy zamówień czy do widoku głównego informacji o projekcie. Pozostałe funkcje to edycja danych kontraktu, przesłanie kontraktu do instytucji zarządzającej i eksport kontraktu do PDF. Zacznijmy od edycji danych. Wybiorę tę opcję, klikając w Edytuj kontrakt. Jak widzisz, mogę edytować pola, które uzupełniałem przy tworzeniu kontraktu. Pozostałe pola są wyszarzone i będą uzupełniane automatycznie, na przykład przy przesłaniu kontraktu do instytucji zarządzającej w przypadku pola data przesłania. Ja na potrzeby przykładowej prezentacji zedytuję pole numer kontraktu, dopisując jedynkę po myślniku i jeszcze jeden myślnik. Następnie zapiszę dane, klikając niebieski przycisk Zapisz, zlokalizowany w dolnej części ekranu. System poinformuje mnie o zapisaniu danych. Potwierdzam, klikając OK. Jak widzisz, dane zostały zmienione.
Następna opcja widoczna na liście Zarządzanie kontraktem to przesłanie go do wglądu instytucji zarządzającej. W tym celu rozwijam listę i wybieram opcję Prześlij kontrakt. Uwaga! Ta sama operacja mogłaby zostać przeze mnie wykonana z widoku listy kontraktów na stronie Podgląd zamówienia. W takim przypadku skorzystałbym z przycisku Prześlij kontrakty, a następnie zaznaczył interesujące mnie pozycje, po czym mógłbym wybrać wiele kontraktów do przesłania. My jednak skupiamy się na tym jednym kontrakcie, dlatego przekazuję go korzystając z tego rozwiązania, z tego widoku. Ten wspomniany przeze mnie przed chwilą byłby korzystniejszy, jeżeli miałbym tutaj wiele kontraktów do zaznaczenia albo chciałbym wybrać poszczególne kontrakty z listy wielu kontraktów. Potwierdzam przesłanie, akceptując jednocześnie, że po tej operacji nie będzie możliwa dalsza edycja i usunięcie kontraktu. Jak widzisz, opcji w menu zarządzania kontraktem jest teraz mniej. Nie możesz teraz edytować kontraktu, ponieważ został przesłany do instytucji. Ta opcja, jak również opcja Prześlij kontrakt, byłaby ponownie dostępna, jeżeli instytucja zdecydowałaby się wycofać kontrakt i skierować go do ponownej edycji przez beneficjenta. Ostatnia funkcja, jaką chciałem zaprezentować w tym materiale, to opcja Eksportuj do PDF. Możesz wyeksportować dane kontraktu z wykonawcą do pliku PDF, niezależnie od jego statusu. W menu wybieram tę opcję. Na mój lokalny dysk został pobrany plik. Otwieram go. Jak widzisz, plik z jednej strony zawiera informacje o projekcie, następnie zamówieniu, kontrakcie z wykonawcami, a na kolejnej stronie dane dotyczące wykonawców i podwykonawców kontraktu. O podwykonawcach możesz dowiedzieć się więcej w innym materiale. Link do tego materiału znajduje się w opisie filmu.